Pierwszy w historii mecz na poziomie Ekstraklasy pomiędzy Motorem Lublin a Puszczą Niepołomice. To wciąż szósta kolejka P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy w Lublinie. Przed nami starcie drużyn sąsiadujących w tabeli. Zarówno piłkarze Puszczy, jak i piłkarze Motoru do tej pory zgromadzili po pięć punktów, ale bardzo szybko ten mecz dobrze mogła otworzyć Puszcza, bo w znakomitej sytuacji znalazł się Dawid Abramowicz, który stanął oko w oko z Iwanem Brkiczem. Górą jednak bramkarz Motoru i zero do zera. A chwilę później w odpowiedzi akcja drużyny gospodarzy. Do piłki dochodzi Filip Luberecki. Luberecki wrzuca piłkę w pole karne, a właściwie wyszedł z tego taki centrostrzał, z którym musiał poradzić sobie Kevin Komar. Przełożył piłkę nad poprzeczką. Kevin Komar, najbardziej zapracowany bramkarz w Ekstraklasie. dwadzieścia jeden strzałów obronionych do tej pory. Teraz nie musiał interweniować, ale niewiele zabrakło, żeby Motor prowadził. Piłka odbiła się od słupka po strzale Bartosza Wolskiego. To była najlepsza sytuacja w pierwszej połowie, no bo Piotr Ceglarz pod koniec pierwszych czterdziestu pięciu minut z rzutu wolnego tuż za pola karnego uderzył nad poprzeczką. I jeszcze akcja Puszczy z czterdziestej piątej minuty. To jest uderzenie Michala Siplaka, broni Iwan Brkić, ale to była zła interwencja, wyrzuca piłkę przed siebie i Konrad Stępień trafia do siatki. Ta radość Puszczy jest jednak bardzo krótka, bo chwilę później pan Łukasz Kuźma po analizie V A R decyduje, że był spalony, a więc gol nieuznany do przerwy zero do zera. A w przerwie meczu na murawie w Lublinie pojawiła się Julia Szeremeta, srebrna medalistka olimpijska w boksie z Paryża. Dziewczyna z Lubelszczyzny, no i w koszulce Motoru Lublin. Dzisiaj Julia Szeremeta oglądała ten mecz z trybun. W pierwszej połowie goli się nie doczekała, a w drugiej połowie, popatrzmy, pięćdziesiąta druga minuta spotkania, uderzenie Dawida Abramowicza i znów lepszy Iwan Brkić. Druga dobra okazja Abramowicza w tym meczu i po raz drugi Brkić daje sobie radę. Jesteśmy po drugiej stronie boiska, no gdyby tutaj Samuel Mraz trafił czysto w piłkę, to pewnie Motor by prowadził, ale to nie było dobre uderzenie i futbolówka wylądowała w rękach Kevina Komara.
Ostatecznie bezbramkowy remis w Lublinie. To już trzeci remis zarówno dla Motoru, jak i Puszczy Niepołomice w tym sezonie. Na pocieszenie to pierwszy punkt zdobyty przez Puszczę na wyjeździe w obecnych rozgrywkach, no a Motor zalicza czwarty mecz bez porażki, ale i jedni i drudzy jednak nieco zawiedzeni zostają na dziesiątej i jedenastej pozycji w tabeli. Motor Lublin, Puszcza Niepołomice zero zero. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.